Siema drogi widzu, z tej strony R0zwalacz. W dzisiejszym odcinku, krótkim, bo krótkim odcinku chciałem wam pokazać nadprzyrodzone umiejętności gildii HUNK podczas klatek właśnie z moją gildią. No to co, zobaczcie sami.
Nie no chłopie, i tu jest kilka nas nie, pozdro.
Oni też zjedli, jak coś, oni też zjedli. Ej, ta dziwka koksa zjadła chyba. Ej, on te dziwki koksa zjadły. Te dziwki koksa zjadły, to oni koksa.
Dwóch masz.
Dobra.
Ten Kryzak ogarnia, więc go weź ten, marnuj czas ten TSDNX. Ten, z którym się klepiesz teraz, to on ogarnia akurat, to nie jest na cheatach.
Nie jest na cheatach?
On po prostu strefuje, no.
Który, jaki jego nick?
Kryspas.
No, ten, no, on akurat ogarnia.
Green pierdolony. On chyba pod...
No, go po prostu. No.
Nie wiem!
Czekaj, patrz.
Pamięć nie mówię wam cały czas!
Ale co mówisz?
Widziałeś?
Nic nie mówisz.
Cały czas mówię, że w pamięci nie jestem.
Nie, nic nie mówiłeś teraz.
Powiedziałem!
Nie.
Nie było słychać.
Nie było.
Jak mi nie było słychać?
Nie było cię słychać, kurwa,
Dobra, zamknij pizdę, Maciek.
Aż mi tata praktycznie wszedł.
grane. Jest nagranie na pewno, kurwa, coś mi zaznacz to nagrywał.
Mam nagrane, mam nagrane.
Polizałem.
Nie.
Co to było? Dobra, masz 3 na 1, nie Maciek?
Damy radę.
Pamiętaj, że już nie masz.
Jest mak w pelerynie, pies chodzi po linie, atleci łańcuchy rwą. Na nosie piłeczka, cylinder, laseczka, ten sznur to ogon lwa. Gdy cyrk nas odwiedza, w mig wszystko się zmienia, na głowie staje świat. Uwaga, gong! I jeszcze raz. Przyjechał cyrk, cyrk wita was. Oklasków huk, artystów kwiat. Przyjechał cyrk,
Nie, bo już tu kurwa są, na ekwipunek wkładam.
Cyrk wita was, cyrk wita was,
Nie wiem, ja tylko chcę...
Ty...
Ja tylko chcę sprawdzić tego kurwa 1S, kurwa, nie wiem.
O, ale dostał po ryju.
Śmieć pierdolony dostaje przekopę i musi sobie włączyć hitboxy, żeby kurwa nie paść. To jest dobre. To mogę przyznać.
Ej, dwóch mam, dwóch mam! Kurwa! Ej, ej!
Idę, idę, idę.
Mati! Mati Fischer!
Widzowie, pamiętajcie, LOOK Top 1 i zapraszamy do nas na Discorda na rekrutację. Trzymajcie się, yo.